Hej kochani, serdecznie witam na moim kanale, mam nadzieję, że u Was wszystko w porządku. Dzisiejszy filmik otwiera nową serię, mianowicie makijaż jedną marką. Pierwszy odcinek postanowiłam oddać Lindzie Hallberg, czyli LH Cosmetics. Jest to nieduża marka pochodząca ze Szwecji. Produkty tej marki możecie oczywiście dostać na oficjalnej stronie, ale także na Zalando. Ja tą markę obserwuję już od dłuższego czasu. W zeszłym roku latem kupiłam swój pierwszy produkt, taki malutki quad o nazwie Shimmer Saga i jest to quad, w którym mamy cztery pastelowe duochromy o przepięknym błysku. Później go Wam pokażę. Tak się miło złożyło, że podczas mojego pobytu w Polsce jedna z moich widzek, Agnieszka, pozdrawiam Cię serdecznie Agnieszko, postanowiła podarować mi kilka produktów tej marki, za co jestem naprawdę niezmiernie wdzięczna i bardzo mnie to wzruszyło, także jeszcze raz buziaki do Ciebie Agnieszko, dziękuję Ci pięknie. I od Agnieszki dostałam paletkę Daybreak Palette, w której szczerze mówiąc mocno myślałam, także trafiłaś w dziesiątkę. W paczuszce znalazł się także produkt Shaping Light, który może być wykorzystywany jako primer, rozświetlacz bądź tak naprawdę co tylko chcemy. Ten jest w kolorze Desert Glow, czyli tym najciemniejszym. Próbowałam sobie już go na ręce i wiem, że jako primer czy rozświetlacz będzie dla mnie za ciemny, ale mam ochotę go spróbować jako taki rozświetlający bronzer. Także w ten sposób dzisiaj go użyję. Oraz Agnieszka dała mi jeszcze dwa produkty do ust. Jeden to Fantastic, czyli taką nawilżającą szmineczkę z SPF 15, która może być też używana na policzkach. A druga to pomadka płynna Latex Fever w pięknym czerwonym kolorze. Obie zesłoczuję na ustach i zobaczymy, która zostanie na dzisiejszy dzień. A korzystając z tego, że byłam w Polsce, to domówiłam sobie jeszcze pędzelek. To jest numerek, masz jakiś numer? 305 bodajże, Applicator Brush. On według tutaj opisu jest najlepszy do korektora bądź do cieni. Ja go chcę używać do nakładania cieni mokrych, takich właśnie z dużym połyskiem. Oraz nie mogłam się powstrzymać i zamówiłam też takie duo różów, które było w tak oryginalnych, chłodnych odcieniach, że nie mogłam się powstrzymać. Ale dokładnie wszystko zaraz pokażę. Także plan na dzisiaj to wykonanie makijażu wszystkimi tymi produktami. Oczywiście nie jest to pełen makijaż tą marką, ale użycie raczej wszystkich produktów, jakie posiadam danej marki do wykonania makijażu. Mam na sobie już podkład, korektor, puder, delikatnie w strefie T tylko oraz brwi. Przybliżę Was teraz do siebie i zaczniemy nakładanie Shaping Light jako bronzera. Mamy więc Shaping Light. Napisane wprost na opakowaniu, że jest to Multi-Use Cream for a Luminous Glow, także możemy go używać w jaki sposób tylko chcemy. Mocno go wstrząsnęłam i teraz użyjemy sobie może na początku małą ilość. Tak jak mówiłam, to jest ten najciemniejszy kolorek Desert Glow, ale są jeszcze dwa jaśniejsze. Wydaje mi się, że on będzie idealny jako taki rozświetlający bronzer. Także biorę pędzelek, troszeczkę tutaj produktu z dłoni i jedziemy z nakładaniem. Wydaje mi się, że będzie super w tej roli się sprawował, naprawdę.
No, trzeba przyznać, że glow rzeczywiście jest bardzo fajnie. Nałożę sobie trochę więcej na dłoń, bo jednak ten pędzelek trochę mi spija. Ale bardzo ładnie stapia się z podkładem. Jak w ogóle lubicie takie produkty, które są szerokiego zastosowania? Bo ja z jednej strony bardzo lubię, a z drugiej jednak wolę, jak marka daje jakieś wskazówki. Blask daje naprawdę przepiękny. Wydaje mi się, że te w jaśniejszym kolorze mogą być fajne jako albo primer, albo dodane po prostu kropelką do podkładu, żeby nadać tej świetlistości makijażowi. Bardzo dobry początek. Następny produkt, jakiego użyjemy, to duo różów. Nigdy się tego nie nauczę. Moje jest w kolorze Area czy Aria. Marka mówi, że jest bardzo kremowe, oczywiście też multi-use. Można używać to i na oczach, i na twarzy. Ma mieć też taki lekko metaliczny połysk. Przepiękne, jasne, różowe, metaliczne kolory. Tak wyglądają na swatchach. Oczywiście użyjemy sobie oba. Ten ciemniejszy użyję tutaj na szczytach, natomiast tym jaśniejszym wejdę bardziej na policzek. Także najpierw tym ciemniejszym na samym szczycie tutaj kości policzkowych i trochę na skroni. Daje bardzo ładny, taki naturalny efekt takiej zziemniętej skóry. A teraz ten jaśniejszy kolorek nałożę na przedniej części policzka. Bardzo ładnie się połączył z tym poprzednim. Go też wykorzystać trochę do rozblendowania brzegów tego poprzedniego. Kolor jest po prostu przecudny. Ja bardzo lubię takie różowe, ale jednak troszkę chłodniejsze odcienie. Daje nam nieco blasku, natomiast jak dla mnie oczywiście jest to niewystarczająco, dlatego nałożę sobie teraz rozświetlacz. Idealnym rozświetlaczem ma takie różowe policzki jest Rare Beauty Mesmerize. W dalszym ciągu bardzo go lubię używać, zwłaszcza w tym kolorze. I delikatnie pędzelkiem rozcieram. No i to jest ten blask właśnie, którego mi brakowało. I z drugiej strony. Tak, to jest zdecydowanie to, co chciałam osiągnąć. Dobrze, teraz musimy zdecydować, które usta robimy. Albo pójdziemy w stronę różową, albo czerwoną. Pokażę Wam najpierw te produkty z bliska. To jest ta Fantastic Lipstick. Bardzo przepiękne opakowanie. Ja mam ją w kolorze Pop. Z tego, co widziałam na stronie, to jest taka fuksja.
Dosyć intensywny kolor, ale widać, że będzie bardzo nawilżająca. Bardzo ładna. Druga jest z kolekcji Latex Fever Liquid Lipstick. Moja jest w kolorze Red Latex. Fajnie tutaj ją widać przez to okienko. To już jest przepiękna, soczysta czerwień. Cudo. Tylko właśnie myślę, co tutaj lepiej dzisiaj użyć, ponieważ paletka, jakiej będziemy używać, to jest ta Daybreak. Ona ma bardzo fajne, chłodne, różowe, niebieskie i takie szarawe tony. Mamy też fiolet. Także jeżeli pójdę w stronę czerwonych, mocnych ust, no to będę musiała się trzymać tutaj tego różowego rzędu i generalnie makijaż oczu trzymać w miarę delikatny. Natomiast jeżeli pójdę w tą stronę bardziej różową, na kamerze widzę tutaj, że wychodzi ona bardzo tak delikatnie różowo, nie jak fuksja, no to wtedy mogę trochę jednak poszaleć z kolorami. Ciężka decyzja naprawdę. Zacznijmy od tego, że nałożę sobie tą Fantastic na usta i zobaczymy, jak bardzo jest intensywna. Na ustach mam tylko jakieś pozostałości olejku. Ale ładna. Szczerze mówiąc, kiedy patrzyłam na ten kolor na stronie Lindy, troszeczkę przeraziłam się, jak to wygląda na ustach. Natomiast teraz szalenie mi się podoba i naprawdę z tym różowym policzkiem to jest magia. Także myślę, że przy tej zostaniemy dzisiaj, ale żeby nie było, zdejmę ją teraz, nałożę tą piękną czerwień, żebyśmy mogli zobaczyć, jak wygląda ona na ustach. A następnie znowu ją zmyję. Ognista czerwień. O la la. Znowu będzie mi ciężko, czuję. Nie wiem jak wy, ale ja kocham czerwienie. I ta jest niezwykle piękna. Nałożyłam sobie tylko taką cienką warstwę, ponieważ no, umówiliśmy się, że robimy dzisiaj usta różowe, ale mega mi się podoba. Jest bardzo przyjemna na ustach, taka nawilżająca. Nie czuję, żeby jeszcze zastygała, także być może potrzeba jej troszeczkę chwili, ale ten blask. Zobaczcie, że ona również z tym różowym policzkiem by pięknie wyglądała. Natomiast oczy musiałabym już zrobić takie dosyć minimalistyczne, bo jest jeszcze przed południem i nie planuję makijażu wieczorowego. Także z dużym żalem, ale zmywam ją, nakładam tę różową i zaraz zaczynamy robić oczy. Jeśli chodzi o oczy, nie wiem jeszcze do końca, co chcę zrobić, natomiast przez to, że mam takie lśniące, różowe policzki i usta, to mam ochotę zrobić taki wiosenny makijaż. Patrzy na mnie też ten niebieski i obawiam się, że od niego musimy zacząć.
Także nałożę sobie ten piękny błękit w wewnętrznych kącikach oczu. Dalej myślę, pójdziemy z tymi różami. I jeżeli będzie trochę za jasno, to tym fioletem pogłębimy. Ale w sumie zacznę może od swatchy tej paletki. Będę szła rzędami. Pierwsze trzy kolory to mat, błysk i czarny mat, który jest niezwykle czarny, a tylko leciutko go dotknęłam. Maty tutaj są bardzo mięciutkie, aksamitne takie. I jestem naprawdę pod wrażeniem, jak napigmentowane są te ciemne maty. Tak wyglądają swatche wszystkich cieni. Jest chłodno, jest ciemno, jest bardzo ładny miks jasnych i ciemnych kolorów, co ja akurat w paletach bardzo lubię. To, co od początku mówiłam, że jest różem, jest tak naprawdę lawendą, także przepięknie będzie się łączyć z tym fioletem, ale dalej zostaję przy swoim pomyśle. Lecimy najpierw z błękitem w wewnętrznej części, później będzie lawenda i myślę, że przydymimy fioletem bądź tą szarością. Zobaczymy jeszcze, jak to będzie wyglądać. Jeśli chodzi o błyski, to zostawiam to jeszcze do decyzji, ponieważ bardzo bym chciała użyć też tej paletki Shimmer Saga i pokazać ją Wam, ponieważ tutaj mamy błyski na najwyższym poziomie i są to właśnie takie jasne, pastelowe kolory, które wydaje mi się, że dzisiaj będą mi przepięknie pasować do makijażu. Mamy tutaj cztery bardzo różne kolory, żeby pokazać tutaj ich taką wymiarowość, zesłoczowałam je na wewnętrznej stronie dłoni. Mam nadzieję, że to wszystko ładnie widać. To, co w niej bardzo lubię, to to, że to są takie bardzo jasne, pastelowe kolory, które idealnie nadają się do tego, żeby nałożyć je w kąciku oka, a przez to, ile mają drobinek i blasku, przepięknie rozświetlają tą okolicę. Ale dobra, lecimy z niebieskim. Na powiekach mam tylko primer od Rare Beauty, nakładam więc ten piękny niebieski w samym kąciku oka, jako tylko taki pop of color. Zobaczymy jeszcze, czy go trochę przykryjemy, czy zostawimy matowy. Ale jest to bardzo ładny taki pastelowy błękit z bardzo fajną pigmentacją, muszę przyznać, ponieważ od razu widać go na oku. Dalej weźmiemy pędzelek do blendowania, taki dosyć precyzyjny, i polecimy z tą lawendą w rogu. I nakładam ten kolor w załamaniu oraz trochę ponad, ponieważ mam opadającą powiekę i jeżeli chcę, żeby było kolor widać, to muszę nakładać trochę wyżej niż to zgięcie. Cienie są niezwykle delikatne, aksamitne takie. Zobaczcie, jak przepięknie to wszystko się blenduje. Są więc tych, które możemy dokładać koloru, żeby budować pigmentację. Nie mamy pigmentacji tak od razu. Przynajmniej jeśli chodzi o te jaśniejsze kolorki, bo ciemniejsze ze swatchy wyglądały na naprawdę mocne. Nakładam też ten lawendowy w zewnętrznym kąciku oraz zjadę z nim sobie na dolną powiekę.
A tak jak mówiłam, chcę ten makijaż trzymać w miarę jasny dzisiaj, żeby tak wiosennie było. Nie wiem jak u Was, ale u mnie dzisiaj jest przepiękne słońce i nie mogę się doczekać, aż wyjdę z domu na spacer, może na jakieś zakupy. Nałożę teraz trochę tego fioletu w samym zewnętrznym kąciku, tak żeby dodać trochę kontrastu temu makijażowi. Tak tylko delikatnie, żeby była zaznaczona ta zewnętrzna część oka. I to samo na dole. Ale tylko tutaj od zewnętrznej części, ponieważ wewnątrz będę chciała nałożyć jakiś błysk. I może zobaczmy teraz, jak ten jasny, taki białawy kolor sprawdzi się w wewnętrznym kąciku. Na razie spróbuję na sucho. On ma w sobie dosyć takie żółte tony, czego się nie spodziewałam. Ale wydaje mi się, że mimo wszystko wygląda bardzo ładnie na tym niebieskim. Pociągnę go trochę tutaj niżej. A następnie zmoczę pędzel i użyję tego różowo-lawendowego błysku na środku dolnej powieki. Na środku oraz łączę z tą bielą z przodu i z matami z tyłu. Wyszła nam więc bardzo jasna dolna powieka. Teraz na górę nałożę sobie klej od Lovely. I tutaj wklepiemy sobie już jakiś cień albo dwa z tego małego kłada. Waham się pomiędzy którymś z tych dwóch, Love albo Passion. I jak nie wiem właśnie, który wybrać, to sobie nakładam na palce i przykładam do oka. Ten Passion będzie się fajnie łączył z niebieskim, natomiast ten drugi z fioletem, więc robimy Passion w wewnętrznym kąciku i będzie on przechodził w Love, który powinien się ładnie połączyć z fioletem na zewnętrznych częściach oka. I najpierw mokrym pędzelkiem nakładam Passion, tak mniej więcej do 1/3 połowy oka. Teraz na ten sam pędzel nakładam Love i kontynuujemy nakładanie na środek oka i trochę na zewnątrz. I to samo powtarzam na drugim oku i następnie Love. One się bardzo ładnie ze sobą łączą, nic tutaj nie trzeba specjalnego robić. I tak prezentuje się skończony makijaż. Nałożyłam sobie tylko oczywiście tusz do rzęs oraz kredkę od Kaleidos na linię wodną. To jest ta w kolorze Sea Sparkle, taka srebrna z delikatnym niebieskim połyskiem. Wydawało mi się, że będzie ładnie pasować do dzisiejszego makijażu. I co myślicie? Wyszło trochę bardziej fioletowo niż to na początku planowałam, natomiast dalej jest to bardzo kolorowy, ale wiosenny, jasny makijaż. Bardzo podoba mi się ten niebieski we wewnętrznych kącikach, wydaje mi się, że tak fajnie orzeźwia buzię. I generalnie jak tutaj patrzę, co mam przed sobą, co użyłam dzisiaj do dzisiejszego makijażu, to naprawdę nie ma ani jednej rzeczy, która by mi się nie sprawdziła bądź nie podobała. Jeśli chodzi o palety, a tak naprawdę dwie, Znakomicie się sprawują. Maty są bardzo łatwe do blendowania, takie mięciutkie, delikatnej pigmentacji, którą możecie sobie budować. Jeśli chodzi o błyski, te oczywiście z tego quadu są dużo mocniejsze niż te w tej paletce Daybreak, ale takie też było założenie Lindy. To jest inna, specjalna formuła. Tutaj ten błysk jest bardziej delikatny, bardziej dzienny, jeżeli można tak powiedzieć. Wiem, że wyszedł też drugi quad z takimi specjalnymi cieniami i miałam wielką ochotę go kupić, bo bardzo lubię ten. Natomiast przemyślałam to sobie i w myśl niekupowania rzeczy, które nie są jakoś szczególnie wyjątkowe w mojej kolekcji, odpuściłam. Tam mieliśmy, pamiętam, złoto, było też srebro, chyba miedź czy taka pomarańcz oraz niebieski. Wszystkie kolory, które bardzo lubię, ale które też są powtarzalne w mojej kolekcji. Także nie chciałam się rzucać na niego od razu, natomiast kto wie, może kiedyś może być jakaś fajna promocja. Dalej, jeśli chodzi o policzki, przepiękne duo. Bardzo ciekawe wykończenie, ponieważ nie jest ani bardzo metaliczne, ani też bardzo matowe, coś pomiędzy. Nie jest to też takie naturalne glow. Muszę więcej razy tego użyć i być może użyć jednego koloru naraz, będzie mi łatwiej. Natomiast na pewno są to bardzo wyjątkowe kolory, bardzo chłodne. Dla tych, którzy szukają chłodnych róży, zwróćcie uwagę na Lindę Hallberg. Dalej mamy Shaping Glow, czyli to, co użyłam jako bronzera. W tej funkcji spełnił się znakomicie, bardzo ładnego glow dodał. Natomiast myślę, że te jaśniejsze kolory miałyby trochę więcej zastosowania, przynajmniej na mojej karnacji. Formuła jest bardzo lekka, taka wodnista. Na pewno przepięknie będzie łączyła się z podkładami na bazie wody, bądź też jako primer na całą twarz. Formulacyjnie jest to na pewno produkt lżejszy od chociażby Charlotte Tilbury Hollywood Flawless Filter. Myślę, że także od Nataszy. Natasza, ten, gdzie on jest? Ten High Gem Skin Glass ma więcej drobinek i konsystencją bardziej przypomina takie sera do twarzy, czym w sumie jest, ponieważ jest to takie serum też pielęgnacyjne. Natomiast tego produktu bardzo chętnie będę używać jako bronzera. Dalej mamy produkty do ust. Oba wydaje mi się, że widzieliście, że strasznie mi się podobają. Ten róż to jest po prostu mistrzostwo świata. Bardzo się bałam tego koloru, kiedy zobaczyłam go tutaj w sztyfcie, natomiast na ustach cudeńko. Czerwień to również jeden z moich ulubionych kolorów do noszenia. Nie mam za wielu płynnych pomadek, ponieważ zwykle były one bardzo wysuszające. Ta formuła jednak jest bardziej nawilżająca, nie czuć jej tak na ustach. Nie zdążyłam jej zastygnąć, ponieważ szybko ją chciałam zdjąć, żeby nałożyć tej, ale na pewno któregoś dnia będę chciała użyć tej czerwieni, żeby zobaczyć, jak trzyma się na ustach. No i ten blask, który ona daje. Kosmos po prostu. Na pewno chętnie wypróbowałabym innych kolorów z tej kolekcji Latex Fever. Bardzo fajny produkt. No i tak patrzę teraz, że z tego podekscytowania szminkami, tak mi się wydaje, nie użyłam zupełnie tego pędzelka. Brawo Iga. Odpakuję go chociaż, żebyśmy zobaczyli, jak on wygląda.
Jest to włosie syntetyczne, ma dosyć długą końcówkę, więc rzeczywiście może nadawać się do korektora. Z boku jest płaski. Jeśli chodzi o trzonek, wygląda tak taka drewno podobna rączka z czarną skówką, z numerkiem oraz logiem marki. Wydaje mi się, że do tego celu, do którego go kupiłam, czyli do nakładania takich mokrych błysków, będzie idealny. Niestety dzisiaj się nie udało, pochłonęło mnie wszystko inne, ale na pewno znajdzie się na moim kanale w przyszłych filmach. No i co, podsumowując, makijaż mi się podoba, ze wszystkiego w sumie jestem zadowolona. Będę się tej marce na pewno przyglądać bliżej i śledzić ją w social media. Dajcie mi znać, co Wy myślicie, czy próbowaliście produktów tej marki. Z tego co wiem, nie jest aż tak popularna, aczkolwiek macie do niej lepszy dostęp niż ja w Kanadzie, także zachęcam. A tymczasem życzę Wam bardzo miłego dnia, dużo słońca i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!